Zaraz wam powiem, czy trzeba, czy nie.
Ja mam kontrol spację i bardzo wygodnie.
No mówię wam, mam tak ustawione, jest okej.
Jezus.
No kurwa.
Nie trzeba i jest. I też polecam.
No tam każdy sobie ustawi po swojemu i też będzie dobrze.
I tak od F12 w dół mam te ustawienia. F12, F11 to...
O kurwa. Ich tam jest.
Dobra.
Klatka dół.
Tylko że coś mi wyskakuje. Kurde, czerwone ikonki mam po prawej.
A Gespero, wiesz, że ty automatycznie na VoIPie rozmawiasz?
O kurde. Sorry.
Nie wiem, czy tak ma być, nie? <laughs>
Nie, nie, tak nie miało.
O, 20.
Okej. O, jaki res.
O nie.
Kurwa, tyczek. <laughs> Ty chamie. Kurwa.
Na mnie.
Pod altem jestem przyzwyczajony, że mam skradanie w Rainbow. Dlatego trzymałem.
Jesus, ta gra jeszcze żyje?
Rainbow jak najbardziej.
To jest jeden z najpopularniejszych sportów aktualnie.
Tak, z tego co widziałem, to kurwa na esporcie ostatnio to kurwa sala była pusta w momencie, kiedy się zaczął esport, kurwa.
Serio?
Serio.
Zależy o co patrzysz.
Na której grze?
Na Rainbow Six Siege.
Rainbow Six.
Wszyscy kurwa na...
To jest jeden z popularniejszych gier aktualnie.
Zyskało właśnie na popularności.
Nie wiem. Dla streamerów może tak, ale ja osobiście uważam, że ta gra jest martwa, jeżeli chodzi o esport.
Znaczy, słyszałem, że teraz wyszedł jakiś patch i nowe bugi, kurde, znaczy nowe. Weszły bugi, które były wcześniej, nie? Z powrotem.
Tak.
No, to widzę, że Ubisoft uczy się od DICE bardzo wiele rzeczy.
Tak. No oni chyba to są funfle chyba.
Znaczy Ubisoft przekracza nawet ich serwery na ziemniaku. Wiesz, jak cię nikt nagle z dupy łączy z serwerem chińskim, znaczy chińskim, z jakimś hiszpańskim.
Sorry, Gespero, zrespiłem się na kolesiu, tak.
Na hiszpańskim serwerze cię respi nagle. Na serwerze.
Znaczy wiesz, to nie jest wina DICE, tylko wina EA, że im takie kurwa daje, wiesz, takie daty, nie?
Akurat Ubisoft, to jest akurat wina Ubisoftu, nie?
Ty to Ubisoftie mówisz.
No tak, Ubisoft to tak. Co ja tak cicho? Kurwa, już wiem czemu. Jest.
Ja jak miałem cicho, to zrobiłem głośniej i było okej.
Aha, tak to działa?
Jest.
<laughs> Dzięki, dzięki za info. Kurwa, ty miesiąc się męczyłem. <laughs> Kurwa, co dwie głowy to nie jedna, kurwa, jednak. Jak to się mówi, mądrego też miło posłuchać.
Tak.
<laughs>
No i no my żeśmy się wczoraj z tym, my żeśmy się wczoraj informacjami kurwa wymienili kurwa z Pawłem.
No nie,
On nie wiedział, czemu mu się resetują ustawienia, to mu powiedziałem, żeby kurwa otworzył Battlefielda przez administratora. Zapisuje się.
Też jest.
Dostałeś bułę z mida. No z tego.
I kurwa człowieku, a ja nie wiedziałem, że jak zbagowany jest znacznik na mapie, to trzeba wziąć apteczkę i go rzucić na nią.
Ruma.
Jak znacznik.
Jak masz znacznik zbugowany odrodzeń.
No respawn przeciwnika na przykład, albo czujnik jakiś ruchu, albo
Nie, weź wrzuć tego.
Uuu.
respiarka jest zbugowana, że nie możesz jej zestrzelić, nie?
Dobrze wiedzieć. A wiecie, co mi się teraz zrobiło? Mam taki zielony...
To rzucasz apteczkę, rozwalasz apteczkę przy tym i wybuch rozwala. Nie wiem jak z minami, czy tam z czymś tam, nie wiem jak to, ale może też.
Możecie mnie podnieść. O.
Zbagowana mina, to trzeba wejść.
Nie, nie jest zbagowana. Mówię, czy miną można to rozwalić, czy tam slamem. Nie wiem.
Uuu. Ej, ale co chwilę mi się robi taki zielony ekran. To jest normalne?
Monitor pada.
Nie pal tyle.
Myślisz? Ale nie, mapa jest normalna.
A, co chwilę ci robi taki zielony ekran, to ja ci powiem dlaczego. Dlatego, że jakiś gościu używa zatrutych strzałek.
No, no, możliwe to może być.
A.
A, dobra.
Boże, zabij się.
Kurwa, co chwilę mi się robi jakiś zielony ekran. Kurwa.
Kurde.
Nie, no dobra, ej, dobra, ja to muszę nagrać, kurwa, pierdolę to.
Nie, nie, nie. Zostaw.
Nie?